No siemanko, witam serdecznie na kanale Michał z tej strony Money Makes Money. Kochani, z racji tego, że się nudzimy w niedzielę, to sobie zrobimy testnet. Jeden taki tutaj testnecik zaraz wam pokażę. Pyk i pyk. Taki właśnie. ZETA Chain jest to łańcuch zbudowany na Cosmos S D K, Proof of Stake. Jednak jest to cross-chainowy protokół, który łączy takie łańcuchy jak Ethereum, Binance Smart Chain, Solana, Avalanche, Terra, tfu, Bitcoin, Polygon, Optimism, Arbitrum. I tutaj tak, mamy aplikację, gdzie łączymy się naszym MetaMaskiem i wbijamy tutaj na ich Discord i będziemy tutaj robić transakcje. Najlepiej, żeby taką transakcję robić raz dziennie. Za taką transakcję będziemy dostawać tysiąc punktów aż do końca tego testnetu. I uwaga, nie wiem, kiedy jest <laughs> koniec tego testnetu, nie znalazłem takiej informacji. Tutaj dodatkowo jest jakiś system referalny, gdzie można zapraszać, e, znajomych, za których również dostajemy jakieś punkty, ale nie znalazłem tutaj żadnego linku referencyjnego, także jak go znajdę, to oczywiście się nim pochwalę, jakby nie było inaczej. <laughs> No i mamy tutaj, e, tą stronę ich, mamy tutaj faucet, znaczy mamy kranik, gdzie możemy dostać te tokeny. Oczywiście najpierw potrzebujemy trochę testowego Ethereum na naszym, e, na sieci Goerli testowej. Tak, tak, to jest sieć Goerli. Goerli, a nie Goryla, panie Aleksie. Nie goryla, tylko Gorli to się nazywa. Gorli to jest w ogóle chyba miasteczko w Szwecji. A nie, Gorli to jest, e, stacja metra, która jest przed Berlinem. Pamiętacie, w-, wcześniej był ten Hard Fork Berlin, który był dość ważny, no i właśnie Gorli to jest testnet, sieć testnetowa przed przejściem na ten Berlin. Nieważne, zrobimy sobie tutaj ten testnet. E, trzeba tutaj zweryfikować również nasze konto twitterowe. No i dobrze jest obserwować tego Discorda. E, poza tym zrobimy sobie tutaj jeszcze jeden airdrop i jedną ciekawostkę będę miał dla Was. Także nie przeciągając już, po prostu zapraszam na intro! Wyłączył mi się komputer, więc zaczynam od nowa, to znaczy od intra. Więc na pewno będziemy potrzebować, e, ten faucet. Tutaj jak wejdziemy sobie, no to potrzebujemy mieć jakieś Ethereum po prostu na zapłatę transakcji. Więc tutaj musimy uderzyć, ściągnąć sobie to zero dwadzieścia pięć Ethereum. Później wbijamy tutaj na ich stronę, łączymy się oczywiście naszym MetaMaskiem, E, robimy autoryzację naszego Twittera. To jest tylko ten Twitter, to oni tylko potrzebują przeczytać, czy udostępniliśmy ich post. I później wchodzimy tutaj, Get Zeta, i oni nam wyślą tutaj te tokeny, ale dodatkową opcją jest jeszcze wbić do nich na Discord i tutaj właśnie jak zjedziemy sobie Zeta Faucet, to tutaj możemy również wkleić nasz adres i tutaj komenda brzmi Zeta Faucet Drip. Tak jak tutaj. Jak sobie przeskrolujecie, to zobaczycie, kto tutaj używał dobrych komend, a kto złych komend. I dobra, i wtedy jak już dostaniemy te, te tokeny, to tutaj musimy zrobić sobie swap. Z Goerli swapujemy te tokeny Zeta, swapujemy je na Binance Smart Chain Test i bierzemy też Zetę. Ja tutaj wyślę tylko jeden token, bo już dzisiaj zrobiłem dwa swapy, także demonstracyjnie tylko Wam to pokażę. Trzeba tutaj zrobić dwa zatwierdzenia na MetaMasku i chyba ze trzy tutaj u nich na platformie. Także ja teraz potwierdzam na moim MetaMasku. W tym momencie właśnie się przydadzą te Ethereum testowe na sieci Goerli. I teraz chwilę tutaj poczekamy i zrobimy jeszcze, jeszcze raz trzeba tutaj zatwierdzić. Dobra, teraz dajemy znowu swap, znowu zatwierdzamy na naszym MetaMasku. No i teraz już ta prawidłowa transakcja idzie właśnie przez Goerli na Binance Smart Chain. Cierpliwie tutaj czekamy i za pierwszą transakcję dostaniecie pięć tysięcy tych tokenów, punktów w sumie, i później za każdą kolejną po tysiąc punktów. Nie wiem w ogóle, jak długo będzie ten testnet trwał, ale no, w tym medium jest napisane, że dostajemy tysiąc punktów za każdą transakcję, jedną dziennie przynajmniej. Nie, maksymalnie chyba. Zresztą zaraz się przekonamy, bo to będzie już moja druga transakcja dzisiaj. Także zobaczymy, czy mi dadzą te dodatkowe punkty. Dobra, to niech się tutaj wysyła, a ja Wam pokażę drugą opcję, którą mam tutaj dla Was. Omni Bitcoin. Mamy tutaj możliwość otrzymania airdropa, ponieważ jest to airdrop dla early adopterów. Generalnie ta Omni B T C to jest platforma tutaj do robienia swapów, do lendingu i właśnie trzeba się tutaj zapisać na taki formularz. Trzeba dać im follow tutaj na Twitterze. Ja chyba nie dałem właśnie tego follow. Właśnie nie dałem go. Dobra, dajmy tutaj follow i polecam również dać follow tutaj na tym koncie. Czasami gościu wrzuca jakieś fajne rzeczy, także można tutaj wyhaczyć jakieś fajne smaczki. I trzeba dać tutaj retweet, dołączyć do nich do Discorda i właśnie wypełnić ten formularz. Formularz wygląda tak, wpisujemy tutaj nasz e-mail, Twitter, retweet tego tweeta i oczywiście nazwę naszego Twittera, Discorda. Wtedy właśnie wbijamy tutaj na ten Discord, możemy się tutaj przywitać i wypatrywać naszego airdropa. Powinniśmy właśnie tutaj dostać tą rangę Early Participant, czy tam Early Adopter, jak to miało być? Nie, Early, Early Participant. I później jak już odpalą tą platformę, no to dobrze by było, żeby zostać też early userem właśnie, tutaj to jest napisane. Więc tutaj mamy kolejny Twitter do obserwacji. A teraz sprawdźmy, jak tutaj nasza transakcja, no jeszcze tutaj się wlecze. Czekam już, tak jak widać, dwadzieścia trzy minuty i możliwe, że tutaj trzeba zrobić tylko jedną transakcję. Zróbmy sobie refresh, zobaczymy, co się stanie. Aha, dobra. <laughs> Co tutaj się stało? Zobaczcie, udostępniłem, bo można tutaj zrobić invite. Udostępniłem tego, e, tego posta na Twitterze i już wbite są osiem, osiem zaproszeń. Także widzę, że nie chcecie czekać na wideo, ale e, zaraz to kończę i wrzucam. Mam nadzieję, że wszystko poszło tak jak powinno. Już to nagrywam drugi raz w końcu. Także okej, nie będę wam zabierał więcej czasu e, w niedzielę. Jeśli... A, i właśnie, jeśli macie ochotę, jeśli chcecie wspomóc moje zasięgi, bo ostatnio jest <laughs> naprawdę słabo, chyba wszyscy pojechali na wakacje, możecie wbić sobie na YouTube'a, wejść, czy na pewno subskrybujecie tego gościa. Możecie tutaj odsubskrybować i zasubskrybować jeszcze raz, włączyć ten dzwoneczek, sprawdzić, czy czasami nie ma tutaj nowych wideo, o których YouTube was nie poinformował, bo właśnie no, są trochę jaja z tymi wyświetleniami ostatnio, no ale okres wakacyjny to potrafię to zrozumieć. Jednak jeśli macie ochotę i chcecie wspierać mój kanał, to możecie tutaj odsubskrybować i zasubskrybować jeszcze raz. Podobno to w jakiś sposób może pomóc. Także to by było na tyle. Dzięki wielkie. Zostawcie jakąś łapkę w górę i e, suba od suba, suba, unsuba dla zasięgów. Siemanko, pozdrówki, yo!